Witam serdecznie. Mamy czwarty lipca. Sprawdzę teraz odkłady, które wykonałem, ja wiem, z miesiąc temu, jeżeli dobrze kojarzę. Musiałbym spojrzeć notatki. Odkłady z jednej ramki, czerwiu, pszczołom obsiadanym, trochę pszczoły zsypane i tyle. Dzisiaj jest niestety taka trochę deszczowa pogoda, więc pszczoły pewnie będą niespokojne. To bardzo mocno kitują. O, pszczoła jest. Jest jej dużo. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Ciche, spokojne. Trochę rozbiegane. Tu jest pierzga, nie ma nic. Tu jest pierzga, trochę jajeczek. Ha. Ale to chyba jest... ...trutówka. Mm -hmm. No tak, aczkolwiek... Proszę, tu są jakieś w miarę ładne komórki. Tu widać, że są wystające. Ale czerwić? Coś czerwi, tylko pytanie co to jest. Sprawdzimy jeszcze ostatnią ramkę. też ja w miarę pusta. Tu chyba jest niepowodzenie. No, tu na pewno jest niepowodzenie, nie widzę matki. Jakaś pszczoła wzięła się za robotę. Dobra. Zostawiam to tak, jak jest. Matki pewnie za tydzień najwcześniej będę miał, bo chcę wymieniać brójkach. Także na razie tylko tyle. Niech sobie stoją. Za tydzień je wycypię i będą pszczoły. I podam im nową matkę. Patrzę, czy tutaj gdzieś nie ma jej. Ale nie, nie widzę. Zamykam, przejdziemy do ura obok. Zobaczymy jak tam jest sytuacja. Jak tam sytuacja wygląda. Czy mogę już podpisywać, że matka jest. A kamera. Proszę, na jakieś poprochy. Z góry, z daszku. Daski mam ocieplane. Tyro pianem, co uważam, że jest błędem. Tu pszczoły zdecydowanie więcej. Jak ostatnio byłem, poddałem ramki do końca z węzłem. żeby się już nie, do, nie bawić. Ma pójść na ośmiu ramka. Zobaczymy, co z tym zrobią. Tu jest w podkładach. Używam połowy węzy. Czemu? Bo i tak wybudują na robotnice. one nie chcą się roić, one chcą się rozwijać. Zobaczymy, jak będzie następny. Gdzieś tu jest, jeżeli dobrze pamiętam, taka ramka. Zobaczymy, jak je odbudowały. Już kwitnie lipa, może późno, ale myślę, że zrobią ładną robotę. Bardzo dużo pyłku, matecznik pusty. Trochę miodu na boku, tu z drugiej strony to samo. Może no nie jest go dużo, ale za to są jajeczka i czerw. Dobra. Zamykamy, od razu składamy. Następna ramka chyba wygląda trochę lepiej. O proszę, to jest połóweczka ramki. Mówię, ciągną, ciągną w dół. Może nie jest ich mega dużo tych pszczół, ale widać, że chcą że chcą się wybudować, chcą dociągnąć ten plaster na dół zamknąć to po prostu gniazdo i my i to umożliwimy, my zostawimy je po prostu. Następna to była chyba cała węza. To wygląda zdecydowanie inaczej. Tu już wszystko jest porobione. Są jajeczka. Z drugiej strony to samo, cała ramka w pyłku i w jajeczkach. No, tu już pierwsze pszczoły wychodziły z tego plastra tam gdzie, gdzie się dało matka składa jajka. One to jeszcze wszystko dociągną, jak i będzie trochę więcej. Mają jeszcze dużo czasu do zimy. Pięknie poczerwione. Ten czerw, który się wygryzł, to już, to już zasilił trochę tą rodzinę. Ona może nie jest mega silna, bo jest na raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Myślę, że na sześciu ramkach. Ale tak naprawdę chwila, moment i ta rodzina wystrzeli. Te 8 ramek obsiądzie do zimowli spokojnie. Zobaczymy, jak będzie dalej. Z czerwieniem. O proszę, tu jest czerw. Niżej są larwy, jajeczka. Następna strona. To samo, nie? Pszczół nie jest może dużo, ale część też jest w polu. Tych bocznych ramek nie będę przestawiał, bo nie ma takiej potrzeby. <laughs> Stara ramka Matki nie szukam, ale jajeczka, larwy, wszystko jest. Miód jest, bo to jest mała rodzina, ona tak naprawdę cały miód wykorzystuje od razu na swoje potrzeby. I ostatnia ramka jest nieobsiadana. Jest również połówką, pokażę tylko. O proszę, nawet tutaj pszczół nie ma za dużo. Jak matka po, poczerwiła ładnie Jak ten czerw zacznie się wygryzać, czyli za dwa tygodnie to rodzinka będzie taka jak trzeba do zimowli. Tu jeszcze zatwór Lubię pracować z zatworami, bo mam wtedy ograniczone i wypełnione całe gniazdo. Rodzinka będzie siedzieć na ośmiu, dwa zatwory, nic mi nie wybuduje. Na górę, powałeczka z ociepleniem, cała robota. Teraz jeszcze pokazać jedną rzecz. Tutaj łupię ul. Chciałem wyciąć ramki pracy. To była ramka pracy. Całkowicie pusta. Tylko, że miała druty. Ponad połowa ramki to jest czerw pszczeli. I teraz takiej ramki nie usunę. Z drugiej strony wygląda to jeszcze lepiej, nie? Na pszczołę. Takiej ramki teraz nie usunę. Pokarm. Ewidentnie widać, że pszczoły się szykują do zimy. Taką ramkę im zostawię. A z drugiej strony mam jeszcze ciekawszą rameczkę. To też jest ramka pracy. Ta rodzina miała dwie. Proszę, tylko żeby się nie wyłamała. To muszę tak pokazać: czerw pszczeli. Czerw pszczeli. Dwie strony ramki. Czerw pszczeli. Te ramki no, pójdą do wycofania, no. ta pójdzie do wycofania, bo nie ma drutów, ta bo ma dość dużo komórek mm, trutowych. Ta rodzina ewidentnie szykuje się do zimy. Tutaj pokażę tą rameczkę. Czekajcie. O. Patrzcie, pełno pokarmu w gnieździe, pełno. Tu budują jakieś języki. Jeszcze im za mało. Nie chcą przechodzić do nadstawki. To jest pszczoła Hinderhofer. No mi się akurat ona nie sprawdziła. Jest trochę bardziej agresywna. Rojliwa. Od KB. Ja jej... No nie chcę na mojej pasiece. Więc ona wyleci. Ale ciekawie pracuje. Naprawdę ciekawie pracuje. Bo ma bardzo dużo języczków. Dodatkowej zabudowy dzikiej. Także super, w moim odczuciu. Mm. Cały czas to sama rodzina, pomimo ramek pracy. No, tutaj się trochę ewidentnie spóźniłem, ale proszę, budują jeszcze pod ramkami pełno dzikiej zabudowy. To wszystko pójdzie do przetopienia. Tu na szczęście jak na razie nic nie ma, ale mówię, no takich ramek ta rodzina lubi budować w dół. Nie lubi chodzić do nadstawki, jest to Hinderhofer, więc mi się niestety nie sprawdza. Następna ramka ma też dość dużo czerwiu trutowego, myślę, że one są po, chcą po prostu matkę wymienić. Ale na razie żadnego matecznika nie widziałem. O proszę, to nie jest ramka trutowa, a sobie nadbudowały na trutnia, bo i mało. Proszę. Ta ramka też pójdzie na skraj. Ja to mówię, chwila, moment, będziemy robić. Czuć pięknie miód lipowy mm, pięknie Bardzo dużo o proszę Bardzo dużo pierzgi matka Ona tu chodzi, ona szuka miejsca, no szuka miejsca, gdzie by mogło coś poskładać Ale tu już w tych dzikich plasterkach nic nie złoży. Mi nie zależy pełno pierzgi. Pełno, aż za dużo. A bardzo ładnie nosi pierzgę, ale ale niestety gniazdo dzięki temu jest zawalone całe. Bardzo ładnie budują. Proszę, rameczki pięknie pobudowane, porobione te są tegoroczne. Wzerabiają też na drudnie, Bardzo dużą choć. Następna ramka o. Proszę, kolejny prostek. Tu jest wszystko zaczerwione jajeczkami cały czas donoszą cały czas donoszą co? Pierzgę ostatnie ramka, która ma tam ma jakieś nadbudowy woskowe muszę to wszystko zerwać później jak nadbudowę ją jeszcze raz to jeszcze raz zerwę będę miał trochę wosku z tej rodziny, trochę dużo nawet no mówię, tu piękne wianki pokarmu matka widać, że chce chce czerwić pszczoły jej tak naprawdę za wiele miejsca nie zostawiają Ostatnią ramkę zobaczymy jak wygląda. To była ramka pracy. Czew trutowy, też taka brzydka ramka. Dużo trutnia. Truteń za, zabudowane, wszystko miodem. Myślę, że jak tutaj się Wyjdzie z tego czerw, to, to będzie po prostu ramka do odebrania z miodem. O, będzie ciężko, trzeba przesuwać pojedynczo. strasznie strasznie tu z tym jazdem robi problem to miasto wygląda no, jak wygląda nieciekawie teraz muszę dać jej tą ramkę trochę się wyłamała ale to nic to nie było, ale to się zabuduje tak Fajnie to wygląda, jest dużo miodu Ja jej mimo wszystko dam dam nadstawki bez kraty wiodowej. Pierwsza normalnie A z drugiej drugiej górny pilotek. Proszę No to oczywiście Folia Na folię, krata co do niech leży powałka i doszy przegląd skończony wosku dość dużo miał Ach. Dziękuję.